Hej chłopcy, bagnet na broń. Długa droga daleka przed nami. Mocne serce, a w ręku karabin. Granaty w dłoniach i bagnet na broni. Jasny świt się roztoczy, wiatr owieje nam oczy i odetchnąć da płucom i rozgorzeć da krwi. I piosenkę jak tęczę nad nami roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń. Długa droga daleka przed nami, trud i znój. Po zwycięstwo my młodzi idziemy na bój, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi dróg w pyle, długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń. Bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś przyjdzie rozkaz, że już trzeba nam iść, granaty w dłoniach i bagnet na broni.